Przede wszystkim chciałbym bardzo podziękować moim mechanikom i ekipie, bo to nie są setne ani pięćdziesiąte zawody tak trudne, tylko trzecie czy czwarte, które jedziemy razem. Jest po prostu niesamowite, jak dobrą pracę chłopcy zrobili i jak się do tego solidnie przyłożyli. I Jarek, i Wojtek, i Michał, i Antoni, wszyscy współdziałali bardzo dobrze. Ja jestem nieznośny wobec tego, zawsze coś tam usiłuję wynaleźć, ale e, trzeba podsumować to chyba bardzo dobrze. Również Natasza i pozostałe osoby w ekipie, które zostały w Polsce, żeby nam pomóc przekazać informacje stąd, też zasługują na moje gorące podziękowania. Bardzo dziękuję. Kibice, którzy mnie dopingowali i których obecność czułem nawet w najtrudniejszych momentach, też zasługują, jak i przyjaciele i moja wspierająca mnie ciągle rodzina. Dziękuję za es em esy, dziękuję za telefony, dziękuję za maile, dziękuję za wpisy na Facebooku, o których słyszałem. Jestem Wam bardzo wdzięczny. A na koniec jeszcze chciałbym powiedzieć o środowisku quadowym. Dwa tygodnie temu byłem na takim wydarzeniu na Pucharze A T V Polska w Murzasichle. Powiedziałem wtedy, nie pierwszy już raz zresztą, że mam wielki dług wdzięczności do rzeszy chłopaków i dziewczyn, którzy jeżdżą, do polskiego środowiska quadowego, któremu dziękuję za doping, któremu dziękuję za to, że startuję w imprezach i zawodach. Jesteście dla mnie wzorem, jesteście przykładem, jesteście wsparciem. Właściwie, tak jak to wtedy w Murzasichle powiedziałem, mam takie poczucie, że to wy jedziecie w tych rajdach i w pierwszym Dakarze, i, i w drugim Dakarze, i w Emiratach Arabskich, i teraz w Sardynii. Nie w Sardynii, <laughs> tylko w Tunezji. Jesteście ze mną cały czas. Świadomość, że środowisko już duże, wielkie nawet quadowców polskie trzyma za mnie kciuki, że mnie, że mi życzy dobrze, że życzy quadowi z Polski, który przeciera szlak dobrych wyników i dojeżdżania do mety. Ta świadomość jest fundamentalna. Powoduje, że mam nie tylko chęć czy jakiś taki może egoistyczny pęd do zwycięstwa, ale przede wszystkim mam motywację. Dajecie mi kapitalną motywację. Zależy mi bardzo na tym, żeby quadowcy wiedzieli, że to jest po części udział każdego z was że jesteśmy nie tylko na rajdach rangi Mistrzostw Świata czy na Dakarze, ale że odnosimy sukcesy. Miałem oczywiście ambicje, żeby przyjechać w dziesiątce w klasyfikacji generalnej z motocyklami, ale z drugiej strony trzeba być świadomym, że sytuacja taka, żeby przez kilka dni quad się nie psuł, nie miał awarii albo niewielkie, jest no, niemożliwa. Po kilku dniach, po czterech etapach, w czwartym etapie przyjechałem ostatnie czterdzieści kilometrów na kapciu z tyłu i już czułem, że szczęście, które mi dopisywało i nie psujący się przez te pierwsze etapy quad w każdej chwili może się odwrócić i że coś może się zdarzyć. I tak wczoraj byłem już bardzo zmartwiony tym, co się stało i bardzo podenerwowany. Starałem się wyciszyć, trochę, trochę psychicznie się odbudować przed dzisiejszym etapem. No i dzisiaj też rano wstając czułem, że coś może się zdarzyć. Najpierw złapałem jeden raz kapcia, w, napompowałem koło szprejem, bombą. Później złapałem drugi raz kapcia, zobaczyłem, że był wbity gwóźdź lub taka szewska, gruba, duża pineska z główką w oponę przednią z boku. Trudno to się mogło zdarzyć. Za trzecim razem, kiedy stanąłem, bo najpierw dwukrotnie wbijałem bombę, za trzecim razem, kiedy stanąłem, e, e, użyłem sznurka do łatania, pompy, czyli e, kompresora, który mam taki niewielki, zresztą polecam, bardzo przydatna rzecz. Napompowałem koło i już dalej jechałem. Niestety burza piaskowa spowodowała, że nawigacja dzisiaj była bardzo trudna, nawet powiedziałbym ekstremalnie trudna, co chyba wszyscy motocykliści również przyznają. Zawiewało ślady, zawiewało urządzenia, wszystko było kompletnie zawiane, nie widać było nic, ani na boki, ani do przodu, ani do tyłu. Jechaliśmy po bardzo trudnych, pustynnych terenach, po wydmach twardych, miękkich, naprawdę bardzo trudno. Aż w końcu kilkanaście kilometrów przed metą, kiedy już miałem nadzieję, że jako tako bez awarii dojadę, quad stanął i to w dnie wydmy. Byłem bardzo zestresowany, wyszedłem na sam szczyt tej wydmy, nasłuchiwałem głosów. Okazało się, że nie ma żadnych głosów, wiedziałem, że jestem zdany na siebie. Przeglądnąłem wszystkie bezpieczniki, powyciągałem, okazało się, że bezpieczniki są ok. Sprawdziłem styki w wyłączniku głównym, ale wentylator działał wobec tego i działał roadbook, wobec tego doszedłem do wniosku, że to musi być jakiś problem. Było też oczywiście paliwo, jakiś problem z dopływem paliwa lub prądu do silnika. Sprawdziłem bezpieczniki, okazało się, że prąd dopływa, zresztą cykał, więc i usiłował odpalić, więc raczej wnioskowałem, że prąd dopływa.
Okazało się, że zepsuta była pompa paliwowa. No i to miało no, w sumie <laughs> bardzo dobry rezultat, bo byłem w stanie naprawić to i, i pojechać dalej. Nie wiem, ile stałem, może kilkanaście minut. Byłem bardzo zdenerwowany, bo do mety miałem niespełna dwadzieścia, może osiemnaście kilometrów, bo to było około stu czternastego kilometra. No i cóż, naprawiłem i dojechałem i za to chciałbym wszystkim bardzo serdecznie podziękować i zaprosić na następne zawody na Sardynię za kilka tygodni. A póki co chciałbym Was prosić, żebyście poszukali w annałach naszej polskiej motoryzacji i sprawdzili, czy ktoś kiedyś z Polski wygrał rundę Mistrzostw Świata na czterech kołach, czyli samochodem, ciężarówką albo czymkolwiek. Bo to, że nie wygrał kładem, no to wiemy wszyscy. Ale bardzo jestem ciekaw, czy kiedyś Polak wygrał już rundę eliminację czy kwalifikację Mistrzostw Świata na czterech kołach. Dla zwycięzcy, który odgadnie i który poda prawidłową odpowiedź, czeka piękny plakat, zdjęcie z Dakaru i z tych i poprzednich Mistrzostw Świata. Zapraszam na stronę w w w kropka a t v polska kropka p l oraz do wszystkich patronów medialnych. Miejmy nadzieję, że uda się odszukać, a jeżeli nie uda się odszukać i okaże się, że nikt nigdy jeszcze wcześniej nie wygrał rundy czy eliminacji Mistrzostw Świata na czterech kołach, żaden Polak, tym bardziej będę dumny i tym bardziej wszyscy kładowcy z Polscy, z Polski mogą być dumni, bo jest to nasze wspólne zwycięstwo. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia w Polsce za kilka dni, a za kilka tygodni na trzeciej rundzie Mistrzostw Świata dwa tysiące dziesiątym na Sardynii. Dziękuję.